27 było, tak? Dobrze. 27 po raz pierwszy.
Razem z tą pyrą 30.
<laughs> Teraz zejdź, bo cię kupię. 27. No to tego nie mogę. 27 po raz drugi. 30? 30 zł po raz pierwszy za karton. Myślę, że jest dużo, dużo więcej wart. 30 zł po raz pierwszy. No, było po raz pierwszy i 30 zł po raz drugi. 31. No jednak nie wytrzymały, no nie wytrzymały. 31 zł po raz pierwszy. Za karton, którego nie mogłem unieść. Prawie. Ledwo się doczłapałem. 32 zł po raz pierwszy mamy, no. Ile tam jeszcze macie za skórniaków? Do bankomatu. 31, czy przepraszam, 32, no troszeczkę mnie poprawiajcie, bo ja się rozkojarzam. 32 zł po raz pierwszy, 32 zł po raz drugi. Nie słyszę nikogo. 32 zł po raz trzeci sprzedane. Brawa! Tak. Nadszarpnął budżet. Mocno. A my, słuchajcie, kochani, poprosimy tutaj Ilkowskiego, żeby tutaj konika.